Wielka niespodzianka dla fanów na całym świecie. Bonnie Wright, znana z roli Ginny Weasley w kultowej serii o Harrym Potterze, odwiedzi Polskę. To wydarzenie będzie kolejnym dowodem na rosnącą popularność brytyjskich aktorów w naszym kraju. Fani w Polsce zareagowali z niesamowitą radością, gdy ogłoszono, że ich ulubiona aktorka pojawi się na festiwalu w Poznaniu. Już 11 kwietnia 2025 roku o godzinie 8:09 Bonnie Wright zdobyła światowy rozgłos dzięki swojej drugoplanowej roli w serii o Harrym Potterze. Jako młodsza siostra Rona Weasleya, której platoniczne uczucia do głównego bohatera, granego przez Daniela Radcliffe'a, były ważnym wątkiem fabularnym, wystąpiła we wszystkich 8 filmach, które oparte były na bestsellerowej serii autorstwa J. Rowling. Wkrótce Bonnie przybędzie do naszego kraju, aby wziąć udział w corocznym wydarzeniu dla miłośników fantastyki. Organizatorzy festiwalu fantastyki Pyrkon ogłosili z radością, że jedna z gwiazd tegorocznej edycji imprezy, która odbędzie się w dniach od 13 do 15 czerwca w Poznaniu, to właśnie ona. W ogłoszeniu można było przeczytać: ujawniamy gościa specjalnego. Reakcje publiczności w mediach społecznościowych były niezwykle entuzjastyczne. W komentarzach na Facebooku i Instagramie pojawiały się wypowiedzi takie jak: Boże, cudownie, OMG, zapisuje się spełnienie marzeń, orety, ale świetna wiadomość, ale super, potężnie się cieszę, czy też teraz to mi peron odjechał, a także współtworzyła moje dzieciństwo. Takie reakcje z radością towarzyszyły zapowiedzi przyjazdu Bonnie. Co ciekawe, dla tej utalentowanej aktorki będzie to dopiero druga oficjalna wizyta w Polsce. W lipcu 2009 roku miała okazję przyjechać do Krakowa na premierę filmu Harry Potter i Książę Półkrwi. Teraz Bonnie przybędzie do Poznania, aby podzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem oraz ciekawostkami z planu filmowego. Festiwal Pyrkon, w którym weźmie udział Bonnie Wright, to niezwykłe wydarzenie, które gromadzi miłośników fantastyki oraz kultury popularnej. Interesujące panelowe dyskusje, spotkania z gwiazdami oraz różnorodne atrakcje przyciągają wielu fanów. Bonnie Wright, dzieląc się swoimi wspomnieniami i anegdotami, z pewnością dostarczy niezapomnianych emocji uczestnikom festiwalu. Warto również przypomnieć, że środowisko fanów Harry'ego Pottera na całym świecie jest niezwykle zaangażowane i pełne pasji. Reakcje na zapowiedź wizyty Bonnie Wright to tylko jeden z wielu dowodów na to, jak ważna jest ta seria dla wielu pokoleń. Jej obecność w Polsce to znakomita okazja do spotkania z wiarygodną przedstawicielką magicznego świata STWARZAJĄCGO niezapomniane chwile. Czas zatem zarezerwować daty i przygotować się na niezwykłe przeżycie podczas Pyrkonu, które na pewno dostarczy wielu emocji oraz wspomnień.